Chłopakowi chyba coś cheaty kurwa nie wyrabiają. Źle skonfigurował chyba. <laughs> Dobra, i teraz perła. Koks, refy. Jazda. Różnica pomiędzy cheaterami, że cheaterzy kurwa nie myślą. Krystale? Dobra, chuj, idziemy cleara krystale pobrać.
Ej, Grande Malaga jak coś. Grande Malaga. Cyka
Bigo.
Serio?
perły. Ta. Malaga.
Wbijam.
W ścianie jest. W ścianie jest, w ścianie jest.
Gdzie? Mniej więcej.
Jak masz tego.
Oj, zginął.
Gdzie?
Ta, się bije, bo.
Gdzie pomogę ci zlutować, baranie?
Jak masz. Masz domek taki. Kurwa, nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Woda! Kanion! Woda cave!
Mam, kurwa! Wszystko! Mam, kurwa, mam młot Harley, mam wszystko. Mam wszystko, mam wszystko, mam wszystko, mam wszystko. Ja pierdolę.
Nice.
Talizman mam. Seta.
Podział imo.
On się wyjebał.
Dobra, ale Excel dostałem, mogę?
Bez. No, no. A ja bym chciał tak, Harley'ową to, bo ja wtedy z Hollorkiem będę robić combo.
Dobra. Dobra, mogę ci Harley dać. Ale wtedy mamy soja i mnie
Zajebiście.
Jak?
bronić tak.
Tak, dobra, ja już piszę rybiarzowi, że Kaliwuja nie bije. Kaliwuj, nie bijemy go do końca Edy.
Dobra, kurwa, zajebiście.
A wiesz, co jest najlepsze? Że kurwa drugi raz go wycięło!
Jak wy go zabiliście?
Dobra, Labalbak, dawaj tego, dawaj spawna, dam ci Harley. Ale tu nie wiem, taka beka, że hop idealnie, no tak.
Wymiana. Ali.
Masz Harley. Ja pierdolę, jaki fart.
Zajebiście.
Siema.
Cześć.